Ciąg dalszy zabawy z panelem Layer Effects, czyli efekty warstwy, prawda? Utworzyłem sobie taki obiekt, taki donat, pączek z konturem czarnym, prawda? I biorę sobie efekty. Pierwsze z góry już teraz po kolei Gaussian Blur. No, tu mam wartości oczywiście już ustawione takie duże, czyli 0. No, nic się nie dzieje, nic nie jest po prostu rozmyte. Mamy możliwość wykorzystania rozmycia Gaussian Blur razem z innymi filtrami w jednym jakby panelu, prawda? No i to już wcześniej pokazywałem. Zabezpieczenie alfa spowoduje to, że na zewnątrz kształtu, proszę bardzo, nic się nie rozmywa, a wewnątrz tak, wewnątrz się rozmywa. I w ten sposób stworzyłem małą imitację faktycznie pączka, z tym, że oczywiście nie czerwony. Dobrze, wyłączę ten efekt. Mamy inne rozmycie, to też właśnie wcześniej używałem, Live Filters, Gaussian Blur. Dokładnie to sama zasada działania. Też mamy opcję zabezpieczenia kanału alfa, nie kanału, tylko zabezpieczenie alfa, czyli przezroczystości. I też działa to tak samo, prawda? No i oczywiście kliknę Delete. Jest jeszcze opcja Filters, Blur, Blur, Gaussian Blur, ale tutaj nie ma już opcji zabezpieczenia alfa. Nie ma tego okienka, widać, po prostu rozmywamy. Możemy sobie włączyć, o, na przykład taką opcję, gdzie mamy z jednej strony oryginalny obiekt, a z lewej strony będzie, czyli before, czyli to, co jest oryginalne, prawda, a after, po dokonanych zmianach widzimy różnicę, prawda, lub połowa. I tą linię można sobie przesuwać, ustawić no, faktycznie połowę, prawda, i teraz widzimy, jak to się prezentuje. Proszę bardzo. Oczywiście to nie jest efekt działania, to jest tylko podgląd. Widzimy po prostu różnicę. Czasami dokonujemy bardzo malutkich, delikatnych zmian i warto wtedy zrobić sobie takie ustawienie i wtedy dokładnie widać, co się zmienia, prawda? Ok. Cancel, skasuję. To właściwie tyle. To są takie podstawowe informacje. Więcej pokażę oczywiście i przykłady konkretne użycia różnego rodzaju rozmycia, bo nie jest oczywiście tylko jedno. Przy okazji użycia tutaj Live Filters omawiania. No może przejdziemy jeszcze do tego zdjęcia z ramką, prawda? Jak to działa? No oczywiście wyedytuję sobie Gaussian Blur. No i w tym momencie co się będzie działo? Będę rozmywał po prostu ramkę. Jeżeli nie zabezpieczę alfa, to proszę bardzo, ona no, wręcz zniknęła, prawda? Pozostała tylko, no kolor pozostał, troszeczkę jeszcze taka poświata koloru pozostała. Jeżeli zabezpieczę alfa, to rozmycie, zbliżę widok, jest dodany noise, szum dodany, widać, prawda? To przy zabezpieczonym alfa rozmycie będzie wewnątrz ramki, czyli ten szum, o, proszę bardzo, zniknął. Tak? Ctrl 0, oddalę widok, jest teraz gładka ramka bez tego szumu, no, a może nawet troszeczkę, o, zbliżę widok znowu, żebym widział, co robię dokładnie na tej ramce. Troszeczkę wygładzę ją. O właśnie, proszę bardzo. Gotowe, tak? No i to jest właściwie wszystko odnośnie tych trzech opcji Gaussian Blur. Tak jak wspomniałem wcześniej, przy okazji omawiania Live Filters będzie to szeroko o rozmyciach różnego rodzaju, między innymi o takich, dzięki którym możemy stworzyć imitację makiety. Taki przykład konkretny pokażę. Zapraszam oczywiście do kolejnej części, a w kolejnej części Outer Shadow, Inner Shadow, czyli cień na zewnątrz i wewnątrz.